Cześć, jestem Mateusz z grupy Studencki Ticzer. W dzisiejszym odcinku eksperymentów z Pol-Aurą zaprezentujemy Wam reakcję rozkładu nadtlenku wodoru, czyli popularnie określaną jako pasta do zębów dla słonia. Chcecie się przekonać dlaczego? Chodźcie! Do wykonania tego eksperymentu posłużą nam takie odczynniki jak nadtlenek wodoru oraz jodek potasu. Do tego również w cylindrach miarowych przygotowałem detergent, a w drugim przygotowałem roztwór detergentu i barwnika spożywczego, po to, abyśmy uzyskali ciekawszy wynik naszego eksperymentu. Na samym początku do zlewki nalewam troszkę nadtlenku wodoru, który dla większej dokładności wprowadzę poprzez pipetę do cylindrów miarowych. Teraz delikatnie wymieszam mieszaninę w obu cylindrach. I jak widzimy, tutaj mamy zielony roztwór nadtlenku wodoru i płynu detergentu oraz tutaj mamy czerwony kolor identycznego roztworu, tyle że z dodatkiem. Eksperyment będzie bardzo gwałtowny i bardzo widowiskowy, to też dla ochrony uruchomię dygestorium i zasłonię się szybą. Aby rozpocząć reakcję rozkładu nadtlenku wodoru, wystarczy wsypać jodek potasu. Zobaczmy, jaki efekt uda się uzyskać, kiedy podobną ilość jodku potasu dodam do cylindra z zabarwionym detergentem i perhydrolem.
W tym momencie na dole pojawi się Wam reakcja chemiczna, która tutaj zaszła. Jak widzicie, cała piana, która nam powstała, powstała właśnie w związku z obecnością detergentu. Jak widzicie, ilość piany jest przeogromna, a wypełniona jest przede wszystkim tlenem i parą wodną. Jak widzieliście, w trakcie eksperymentu powstało całkiem dużo piany, która była jednym z dowodów na przebieg tej reakcji, reakcji rozkładu nadtlenku wodoru. Sama nazwa pasta do zębów dla słoni nie ma za wiele wspólnego ze słoniami, służy jedynie odwzorowaniu ilości piany powstającej w trakcie tego eksperymentu. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę oraz skomentowania. Do zobaczenia w następnym odcinku.